Niby to zwykła wymiana żarówki. No ale spójrzcie na to, żeby w Oplu Corsie na przykład wymienić żarówkę, musimy odkręcić te dwie śruby, tą śrubę, tą śrubę, tą śrubę, tą śrubę. Tu jest jeszcze jedna śruba poniżej, tu jest śruba jeszcze jedna i tu jest jeszcze jedna śruba. Dopiero wtedy możemy ściągnąć tą całą klapkę tutaj i wtedy już wiemy, że tak naprawdę mamy dojście do naszej żarówki. Dlaczego tak jest? No pomyślcie sami. Przecież zwykła, prosta wymiana żarówki nie powinna być taka trudna, tak? Powinno to się dać zrobić na ulicy, że tak powiem. Ale czy my będziemy wozić ze sobą dziesiątki, torsy, dwudziestki? No raczej nie. Wydaje mi się, że powinno to być troszkę ułatwione. No ale chodzi o to, żebyśmy, oczywiście chodzi o to, żebyśmy pojechali do serwisu, tak? Najprościej tak to zrobić. Tu tak samo, spójrzcie. Ale tu z lewej strony nie jest problem, bo kiedyś wymieniałem. Wystarczy zrobić tak, że w Corsie D wymieniamy z lewej strony, wyciągamy z lewej strony filtr, przepraszam, i możemy śmiało włożyć rękę w tą dziurę, no i nie ma problemu i wymieniamy żarówkę, tak? Także nie jest to duży problem. No ale jak widzicie tutaj, makabra. Żeby to wszystko rozkręcić, no to trzeba chwilę naprawdę sobie poświęcić. Dziękuję za wysłuchanie i życzę Wam wszystkim miłego wieczoru. I dawajcie lajki, jeśli Wam się podobało, jeśli nie, no to wiadomo. Elo, elo.